Siema, dziś pokażę, jak widzieć nowe wierzchowce z Metina y, na prywatnych serwerach. Y, żeby widzieć te wierzchowce, potrzeba nam pliki pack oraz niepatchowany Metin z dwa tysiące ósmego roku. Do plików podam link w opisie. Wypakuję, jeżeli mamy już te pliki, wypakowywujemy je. I te pliki wklejamy do, fol-, do folderu pack. Dajemy tak na wszystkie i odpalamy jakiś serwer. Logujemy się i wchodzimy na postać. Yy, na niektórych serwerach, tak jak Duli, widać od razu, że mamy, mamy od razu lwa, a na niektórych serwerach, na przykład Metin pięć, yy, widać na początek ma, dostajemy wilka, ubijemy trochę mobów, dostajemy dzika, tygrysa i lwa. No i jak widać, wszystko działa, mam lwa. Dobra, dzięki za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji mojego profilu. Nara.